Witajcie, dzisiaj przyjechaliśmy sprawdzić, jak nam poszło z, że tak powiem, z nadstawką. I tu jest też podany do wyczyszczenia, do polerowania, że tak powiem, dżenter. I chcemy zobaczyć, jak w ogóle wygląda ten dżenter. Wyciągnij parę ramek, zobaczymy. Tą o na przykład. Te odbudowane stare, no. O, i tą też. No, może być zabudowana od spodu. Jest już tego trochę miodu. Obróć. Jest coś tu podlane. Dobra. Zdecydowaliśmy się, że jednak mateczką, która nam to wszystko zaczerwi, to będzie Karpatka, ponieważ takie Karpatki to w Polsce mało da się znaleźć, a my chcemy Karpateczkę jednak. I teraz tak, zakładam to. No to. Zakładam i w Karpatki urodziny muszę znaleźć jak to się mówi? Matkę, no. I wrzucę ją tutaj do środka. Tu czerwiu nie ma. To taka ramka tylko do tego, żeby, że tak powiem, matkę tutaj wpuścić, żeby tak to wyglądało. Brzydko, ale jest. Więc szukam matkę, wrzucę je do środka i dalej dogramy, jak to wszystko wygląda. I zobaczymy właśnie na tego żentera, jak oni go zagospodarowali, że tak powiem. Dasz radę unieść? No, trzeba ostrożnie. I na daszek. O, elegancko. Dobra, dmuchnij tutaj podkurzaczem. I teraz tak. Ramka. Ta o, przedostatnia.
Ta?
Przedostatnia, no.
A gdzie jest?
Masz. Tylko bardzo ostrożno, bo tamten dżenter nie wiem, jak ja go zamocowałem.
Dobra, wyciągaj. Wyżej. I teraz tak, widać, że pszczoły były w środku, chodziły. Tu ją przymocowały jak mogły, że tak powiem. Trutowym odbudowali, nawet matka zaczerwiła. Tutaj naniosły pyłku. No ale czerwiu tutaj nie ma. Ale chodziło mi o to, żeby tylko matka jak mogłaby znaczy pszczoły jakby mogły wyczyściły to, co jest tam. Z drugiej strony widzicie, z drugiej strony jedna jakaś tam się pszczoła dostała, ale to nie jest jakiś zbytni problem. No jest tu trochę pszczół. No i ja zaraz otworzę i zobaczę, jak to wygląda. I będziemy dzisiaj wrzucać tutaj już matulkę. Center nie wygląda jakoś mega rewelacyjnie, ale. Dobra, otwieram. Nie wiem, czy mi się uda bez większych problemów to otworzyć. O. I w ogóle spojrzeć, jak to wygląda w środku. No widać, bo ja posmarowałem to miodem i widać, że się zajęły tym. Tym się zajęły. Podejrzewam, że będzie to w miarę wyglądało. Dobra, to ja szukam matkę i będę przerzucał tutaj mateczkę. Udało nam się złapać matulkę i już wsadzamy do ula. Damy ją gdzieś. Ale agresywne dzisiaj te karpateczki. Agresywne, agresywne, dlatego mówiłem, że jak ktoś chce mieć karpatkę na podwórku, może być cienko z tym wszystkim, bo karpatka jednak ma ten swój charakter, który niestety nie pozwoli na jakieś takie bardzo proste hodowanie tej pszczoły na podwórku. Oczywiście tylko pod względem na sąsiadów, no tutaj nie ukrywajmy, każdy chce być w porządku, każdy chce sobie normalnie żyć i w ogóle bez żadnych problemów. Zakładam siatkę.
Dlaczego zdecydowałem się na Karpatkę? Ja już wam pokazuję. Bo przed chwilą na polerkę dawałem Gentera do Buckfasta. Jest też niezłej siły rodzina. Ale dlaczego zdecydowałem się na Karpatkę? Już wam to pokazuję. Tutaj co prawda otworzyłem dół, żeby matka zaczerwiła, ale generalnie zobaczcie, jak to wygląda. Widać to może trochę? No, w zasadzie tak to jest. I teraz ja zrobię jeden prosty myk. Już będę stał na rzepaku. Będę kombinował, będę nagrywał. Na razie jest jak jest. Podaliśmy matkę. No właśnie, puściliśmy matkę do środka. Musieliśmy zrobić techniczną pauzę. Puściliśmy matkę do Gentera. Jutro o tej samej godzinie przejedziemy tutaj i zobaczymy, czy jednak matka zaczerwiła, czy nie zaczerwiła. Generalnie dzisiaj też wyjeżdżamy już na rzepak. Fajnie nam się trafiło, że rzepaku mamy dwa pola, dwa gatunki. Jeden już zaczyna kwitnąć, drugi jeszcze tak nie do końca. Także słuchajcie, dzisiaj wyjeżdżamy, dzisiaj też nagramy tą podróż, ale motywa odebrana. Jedziemy już generalnie na działkę. Ja tam mam swój taki, powiedzmy, magazyn, z którego będziemy musieli odebrać swoje rzeczy, tak? Znaczy się półkorpusy. Większość rzeczy chcę zabrać od razu tam na pasieczysko, na rzepak, żeby później nie targać to wszystko osobówką, więc mam nadzieję, że mocno nas nie pożądlą, bo będę brał ze sobą osobę niedoświadczoną i to nawet nie chodzi o Anię. W zasadzie jakby coś było takiego mega fajnego, to obowiązkowo wam nagramy. Podejrzewam, że coś takiego będzie. Przeprowadzka trwa pełną parą. Zostało 6, nie, 7 rodzin. To już jest. O. Te moje stojaki, co mówiłem. Są ule, to co są jeszcze na jednych korpusach, na półtorej korpusa. A więc zabieramy pszczołę. Załadunek gotowy. Jeden ul drewniany też jedzie z nami. Niestety chciałem się pozbyć, ale nie udało mi się. I wyjeżdżamy. Krótkie tankowanko za duże pieniądze. Lecimy. O, są pomocnicy.
Tak wyglądają pszczoły, które dzisiaj już wywozimy. No i cóż, słuchajcie, pszczoły już na rzepaku. W zasadzie, no już wystawiłem je. Na razie nie kupowałem belek. Na razie dałem tylko podstawki pod każdy. No to są korpusy na jutro. Z jednej strony rzepak wygląda ledwo, ledwo co. Natomiast z drugiej strony już jest prawie zakwitnięty. No inaczej, tu jest już prawie zakwitnięty, a tam jeszcze, jeszcze, jeszcze potrwa. Więc trzymajcie się, życzę każdemu z Was sukcesów. No i widzimy się za parę dni. No, dzisiaj przyjechaliśmy zobaczyć, co tu się dzieje. Generalnie obloty są. Już idą z pyłkiem. Także tak to wygląda. Zobaczcie. I tak jak mówiłem, tu jest zielony, tu jest żółty. Dzisiaj musieliśmy dorobić takie o siatki elewacyjne, żeby pszczoła też nie siadała bezpośrednio na trawę, a schodziła po takiej siatce. Tak jak wspomniałem, no. Ale mnie żądlą. I tak jak wspomniałem, zobaczcie, jakie tu jest pole. O, mam nadzieję, że będzie tak widać lepiej. A jakie jest tu? Tam, na górze jedno. No to jest dość spore. I jeszcze tam dalej 5 hektarów jest. Więc tu mam nadzieję, że będzie dobrze, a nawet lepiej niż dobrze. Dzisiaj co robimy? Dzisiaj mamy za zadanie... Dzisiaj co prawda już słońce się schowało, przecież do południa było tak fajnie, teraz coś właśnie popsuło się. Natomiast mam nadzieję, że będzie pogoda, bo musimy przerzucić ale mnie tutaj na łapy się rzucają. Musimy przerzucić ten, znaczy wypuścić matkę z tego, jak to się mówi, z dżentera, o, z dżentera. I jak nam wszystko się uda, to będę zadowolony, znaczy się. O, zobaczcie. Jest po prostu przepiękny. Aha, jeszcze chciałem dać krótką odpowiedź na pytanie, dlaczego stojaki nie mają nóżek. A więc słuchajcie, nie zawsze jest prosta gleba i nie zawsze prosto się ustawi ule, a przez to, że te nóżki mają kolce zamiast łapek, no to jest to możliwe ustawić je, o sorry, bo to pszczołę rzuciłem, ustawić je prosto. Na przykład z tym ulem, zobaczcie, jest krzywo, ja podchodzę nogą, Daszek krzywo nadal. Czekajcie. Jeszcze. No i jest elegancko. Tak samo jak tu. Nogą ustawiłem. I widzicie, i bardzo, bardzo fajnie mi się podoba, jak to wygląda. Także trzymajcie się, życzę powodzenia i myślę, że ten sezon będzie udany dla każdego z nas. No i dżenter cały zaczerwiony. To mi się podoba.